Szanowni Państwo, z okazji Światowego Dnia Rodzicielstwa chciałbym powiedzieć kilka dobrych, ciepłych słów o rodzicach zastępczych. Myślę, że mało o nich wiemy. Mało wiemy o tym, czym jest ich trud, jak wiele potrzeba cierpliwości, mądrości, wyrzeczeń, poświęceń, delikatności i wytrwałości, żeby być dobrym rodzicem zastępczym. Chciałbym, żebyśmy przy tej okazji dowiedzieli się więcej o ich pracy i w miarę możliwości, żebyśmy ich wspierali. Wszystkim rodzicom zastępczym z okazji tego święta życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję.
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
Też ja jako Jadzia w rodzinie zastępczej tyle lat, też przecież ja się napatrzyła, co znaczy rodzina zastępcza, co rodzice zastępczy i dlatego wszystkich ściskam serdecznie i życzę dużo siły, wytrwałości i radości. I <laughs> jako matka i rodzicielka.
Tak, a ja jako syn też życzę wszystkiego Państwu dobrego. Naprawdę to jest, są Państwo bohaterami w tym, co Państwo robią. Życzymy Państwu powodzenia, dużo wytrwałości, siły, dobrej energii i takiego właśnie zadowolenia, bo naprawdę to są wspaniałe decyzje, na które Państwo się decydują i mogą być tylko Państwo z siebie dumni.
Tak, i wszystkiego słonecznego, radosnego, dużo satysfakcji i radości w tym trudnym przecież zadaniu rodzicielskim.
Tak.
Ściskamy mocno.
Ściskamy, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Witam Państwa serdecznie, ja nazywam się Michał Wiśniewski. Wiem, jak trudne potrafi być dzieciństwo, bo wychowywałem się zarówno w domu dziecka, jak i w rodzinie zastępczej. No, głównie przez nałogi moich rodziców. Ale czasy się zmieniają. Teraz mamy tę szansę, żeby w ramach kampanii społecznej Rodzina jest dla dzieci to zmieniać. To bardzo odważne i bardzo odpowiedzialne zadanie. 30 maja jest Dniem Rodzin Zastępczych. Dlatego mam nadzieję, że przypomnimy sobie o tym raz jeszcze i zdamy sobie sprawę, ile poświęcenia i odpowiedzialności wymaga wzięcie do siebie dziecka. Bardzo dziękuję fundacji, będę ją wspierał całym sercem, szczególnie dlatego, że każdemu dziecku należy się rodzina. Z całego serca trzymajcie kciuki, bo to wszystko dla nich. Do miłego.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Rodzicielstwa.
Najmilsi rodzice, opiekunowie, dziadkowie, ciocie, wujkowie, życzymy Wam z okazji tego dnia
Wytrwałości.
Żebyśmy potrafili być odpowiedzialni, cierpliwi, kochający.
Tak, tej cierpliwości, która to w rodzicielstwie należy do rodzica. To on ma się cierpliwości nauczyć.
Czułości, miłości.
Empatii.
Szacunku.
Kochani, za to wasze otwarte serca i ciepłe dłonie, za cierpliwość i za tą ogromną miłość dziękujemy Wam i wielki szacunek.
Trzymamy za Was kciuki, bądźcie dzielni.
Życzymy Wam wytrwałości, nasi bohaterowie codzienności.
Codzienności. Serduszko.
Drodzy nasi przyjaciele, z okazji Światowego Dnia Rodzicielstwa chcieliśmy się z Wami połączyć i życzyć Wam, wiedząc o trudach rodzicielstwa i trudach wychowania, ale też pięknie, jakie z tego wynika, życzymy Wam, żebyście, ja przede wszystkim życzę Wam, żebyście umieli budować relacje, żebyście każdego dnia, w każdej chwili znajdowali pociechę ze swojej wielkiej misji, jakim jest rodzicielstwo.
A ja Wam życzę tego, żeby Wasze wychowywanie innych osób, młodych, otwartych na wszystko, było wspaniałą twórczością. Każdego dnia, żebyście się rozwijali jako twórcy i żebyście mieli dużo radości z tej twórczości. Wszystkiego dobrego.
Powodzenia.
Z okazji Światowego Dnia Rodzicielstwa doszedłem do wniosku, że zdecydowanie za mało wiemy o Was, drodzy rodzice zastępczy, więc życzę Wam, żeby jak najwięcej ludzi dowiedziało się o Was i o tym, jak dobrą robotę robicie i żebyście zawsze dostawali wsparcie, na które zasługujecie.
Kochani, chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Rodzicielstwa. Jest ze mną tutaj mój synek Mikołaj. Bardzo się cieszę, że mamy taką już liczną rodzinę, bo mamy aż 5 osób i życzę w związku z tym dla wszystkich rodziców dużo cierpliwości, dużo miłości dla swoich dzieci mimo wszystko, mimo trudności, jakie musimy na co dzień pokazywać. Mój synek cały czas tutaj akurat rozprasza moją uwagę, ale to nic, to właśnie o to chodzi, żeby w życiu było trudniej. Słuchajcie, chciałam powiedzieć, że znam rodzinę zastępczą dla jednego dziecka, bo mają dwójkę czy trójkę nawet swoich dzieci i właśnie najmłodszego synka z zespołem Downa.
Kochani, tyle, ile tam jest miłości, ile jest szacunku jeden do drugiego, ile jest takiej normalności, w tak zwanej dla nas nienormalności, to jest niebywałe. Także chciałam o tym powiedzieć, bo to jest ważne. Nam się wydaje, że to jest coś strasznego. Tak naprawdę ze wszystkim sobie świetnie radzi ta rodzina i przyjmuje gości i w ogóle ten mały człowieczek wprowadza najwięcej, tak myślę, radości i dla nich, i dla nas, kiedy jesteśmy gośćmi. Także wszystkiego, wszystkiego najlepszego, kochani, dla Was z okazji tego pięknego dnia. Pa, pa.
Dzień dobry, witam Was, kochani rodzice zastępczy. Chciałem Wam złożyć serdeczne życzenia z okazji Dnia właśnie Rodziców Zastępczych, ale zanim to zrobię, chciałem przede wszystkim ukłonić się Wam w pas i okazać mój ogromny wyraz szacunku dla tego, co robicie, bo sam jestem rodzicem, co prawda biologicznym, małego Fryderyczka dwuipółletniego i sam jako już rodzic biologiczny wiem, ile to znaczy być rodzicem, ile to jest poświęcenia, ile to jest cierpliwości, ile to jest wytrwałości, ile to jest miłości, której trzeba przekazać małemu człowieczkowi, żeby on potem szczęśliwy szedł przez życie. Dlatego też takim rodzicom zastępczym, którzy jakby są przygotowani, to zawsze na nich patrzyłem z ogromnym podziwem. Dlatego wyrazy szacunku za to, co robicie, za to, że jesteście w stanie pokochać dzieci, które nie mają swoich domków, które nie miały tyle szczęścia, że mają biologicznych rodziców, które potrzebują tej miłości i że wy właśnie wtedy pojawiacie się, że jesteście, że dajecie swoje serduszko, że dajecie swoją cierpliwość, że dajecie swoją miłość i pokazujecie to, czego zawsze uczyłem się od dziecka w piosenkach Majki Jeżowskiej. Wszystkie dzieci nasze są, Kasia, Michael, nawet Tom. I rzeczywiście wszystkie dzieci nasze są, dlatego słuchajcie, ja wam życzę z całego serca dużo, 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 dużo miłości do siebie, do dzieciaczków i do wszystkich ludzi, bo jak powiedział święty Jan od Krzyża, u schyłku życia tylko z miłości będziemy rozliczeni. Ściskam was mocno, przytulam i pozdrawiam. Buziulki!
Kochani rodzice zastępczy, w dniu waszego święta chciałabym życzyć Wam dużo miłości, bo jest Wam bardzo, bardzo potrzebne, żebyście mogli wykonywać to, co robicie. I życzę Wam, żebyście za to byli piękni, zdrowi i bogaci. I oczywiście szczęśliwi. A potem mieli życie wieczne.
Wiecie, nie wiem, czy wiecie, ale my wiemy, że jesteście najwspanialszymi, cudownymi, wspaniałymi, genialnymi ludźmi, którzy po prostu zmieniają świat na lepsze i to jest cudowne i wam za to dziękujemy i wysyłamy wam mnóstwo miłości, szczęścia, radości i trzymamy kciuki, żebyście mieli siłę i energię, żeby robić to dalej, bo to jest piękne. Jesteście pięknymi, pięknymi ludźmi.
Jesteście wielcy.
Wszystkiego najlepszego z okazji Światowego Dnia Rodzicielstwa. Opiekujcie się dalej wspaniałymi, niepełnosprawnymi dziećmi. Robicie super robotę.
Tak, słuchajcie, jeszcze ja wam powiem, a jak będziecie kiedyś w Łodzi i będziecie chcieli przyjść na spektakl improwizowany, to do nas, do Impro Ataku możecie przyjść z Afriko. Powiedzcie, że jesteście właśnie z rodzicami i wchodzicie, dobra?
Rodzicami zastępczymi i zawsze was wpuszczamy.
No, dziękujemy wam.
Dzień dobry. Z okazji Światowego Dnia Rodzicielstwa chciałabym złożyć życzenia rodzicom w rodzinach zastępczych. Ciężko mi cokolwiek powiedzieć, bo wszystko, co przychodzi mi do głowy, jest po prostu banalne. Brakuje mi słów na to, by powiedzieć cokolwiek do Państwa. Jestem pełna szacunku i podziwu i naprawdę ta decyzja, którą Państwo podjęliście i te wyzwania, z którymi mierzycie się codziennie, są dla mnie absolutnie wielkim bohaterstwem. Chociaż pewnie na co dzień o tym tak nie myślicie. Można śmiało powiedzieć, że jesteście Państwo aniołami na tej ziemi i dziękuję Wam za to, że jesteście, bo dzieci, które wyjdą z Waszych domów, będą pełne miłości i szczęścia. Na pewno. A tylko miłość i szczęście buduje dobry świat. Pozdrawiam.
Drodzy rodzice zastępczy, z okazji waszego dnia życzymy wam
Cierpliwości, spokoju.
miłości i zawsze dobrej muzyki, żebyście te wszystkie swoje wspaniałe dzieciaki uczyli tego, żeby czytali dobre książki i słuchali dobrej muzyki i chodzili tylko na dobre filmy. A ja się nazywam Marysia Sadowska.
Ja jestem Adrian Łobanowski z No Logo. Pozdrawiamy.
Kochani, robicie świetną robotę. Jestem z wami. Przekazuję moje pozytywne nastawienie tym oto kciukiem.
Z okazji Światowego Dnia Rodzicielstwa szczególnie gorące życzenia chciałbym złożyć rodzinom zastępczym. Dajecie cudowny dar dzieciom z domów dziecka, dajecie im dom, otaczacie miłością, cierpliwością, wychowujecie, wspieracie. Trudno o coś piękniejszego, co można podarować tym młodym ludziom, którzy są pozostawieni na świecie sami sobie, a wy to zmieniacie.
Wielkie, gorące wyrazy szacunku. Pozdrawiam. Życzę Wam sił, wytrwałości i cierpliwości. Robicie cudowną rzecz. Pozdrawiam.
Światowego Dnia Rodzicielstwa wysyłam moc pozytywnej energii, całuski, cukiereczki, ciasteczka i chylę czoła. Całe wielkie bukiety uznania wysyłam do rodziców rodzin zastępczych.
W tym wyjątkowym dniu, jakim jest Światowy Dzień Rodzicielstwa, chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy otwierają swoje serca i domy dla tych, którzy tej pomocy najbardziej potrzebują.
Dziękujemy Wam za miłość i trud, jaki codziennie wkładacie w wychowanie dzieci. Gratulujemy Wam, życzymy wytrwałości i pamiętajcie, że to, co robicie, to powód do dumy.
Życzymy Wam udanego, szalonego świętowania.
Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, dzień dobry. Kochane mamy, kochani tatusiowie, to wy właśnie tworzycie rodziny zastępcze. Dlatego chciałbym wam bardzo gorąco podziękować za to, że robicie świetną robotę i przesłać mnóstwo pozytywnej energii oraz wyrazy szacunku. Niech miłość dzieci, które znajdą się właśnie w takich rodzinach, będzie dla was najlepszym podziękowaniem i motywacją. Trzymajcie się ciepło.
Drodzy Państwo, to, co robicie, jest piękne, ważne i potrzebne. Życzę Wam dużo cierpliwości i wytrwałości. Ode mnie wielkie ukłony, że dajecie tym małym, no i większym istotom dom, miłość i opiekę. Podziwiam to z całego serca. Uściski.
Z okazji Światowego Dnia Rodzicielstwa chciałem Wam, drodzy rodzice rodzin zastępczych, życzyć wszystkiego najlepszego. Robicie świetną robotę, może nie jest o Was aż tak głośno, ale wiedzcie, że na świecie są ludzie, którzy doceniają Waszą pracę. Życzą Wam jak najlepiej i trzymają za Was kciuki. Wszystkiego dobrego.
Kamera idzie i...
Dla wszystkich rodziców rodzin zastępczych dziękujemy!